Godzina w pół do ósmej. Godzina już jest praktycznie noc. A, a ja wracam na łódź. Zobaczymy, co się na łodzi dzieje. Coraz więcej w marinie przypływa jachtów. Także będziecie mieli teraz okazję zobaczyć jachty w nocnej o, krasie z fajnym oświetleniem. Robi to na pewno wrażenie. Ale nasz kolega, e, pewien bardzo zamożny człowiek, mówi, że są tylko dwa jachty. Dwie łodzie piękne w tej marinie. To jest jego łódź, Maria, i nasz Borkumri. Jego łódź jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Poświęcił jej wiele lat życia swojego. Jest bardzo zamożnym człowiekiem. A nasz Borkumrif jest z osiemdziesiątego drugiego roku. Typowa łódź żaglowa. Natomiast cała reszta, co tu stoi, to on mówi, to jest plastik, to są mydelnice. To nie ma nic wspólnego z pływaniem. Będę przechodził za chwilę koło tego naszego takiego wielkiego katamaranu, który koło nas zaparkował, czy zacumował. Przyznam się, że pierwszy raz taki widzę e, katamaran, a byłem już, mogę to powiedzieć, w Gdyni, w Portsmouth w Marinie, w Southampton, A Corunie w Hiszpanii, na Wyspach Zielonego Przylądka, to już jest pięć. I teraz jestem na Grenadzie, w największej marinie w Grenadzie. I przepłynąłem również Atlantyk cały. Nie jestem żeglarzem, ale przepłynąłem na jachcie. Trzy. Kolejna rzecz, pochwalę się. Jako pierwszy na świecie przeszedłem Atlantyk na life'ie. Codziennie robiliśmy live'a od Las Palmas na... E, a, a tak, bo pominąłem chyba Las Palmas, jeszcze Las Palmas na, Kara, na Wyspach Kanaryjskich. To mogę już coś chyba powiedzieć na temat jachtów, e, w sensie tym, że parę rzeczy widziałem. I dla mnie zawsze te takie jachty, o, jak tu stojący, są piękne, są pięknie oświetlone. Tutaj stoi katamaran, też go przybliżę, żeby go lepiej było widać. Właśnie się ludzie wypakowują z tego katamaranu.
Bo tu też, przepraszam, zrobię tak. Bo tu też jest tak, że na przykład wesela są organizowane, później nie wesela, ale same, no tak, wesele jest organizowane na katamaranie i są do tego wynajmowane katamarany. Ale nie spodziewałem się, że mm, można powiedzieć o tych łódkach, o tych katamaranach, o tych czasem, jak ja to nazywam, dorożkach, że to jest shit. Ale mówi to człowiek, który ma olbrzymią stocznię na Karaibach. Jest znanym tutaj również handlarzem łodzi. Zaprasza nas do e, swojego kraju, żebyśmy przypłynęli, żebyśmy odwiedzili go. Pewnie to niebawem zrobimy. Opowiemy wam, jak będziemy płynąć. No a teraz pokażę wam to, o czym on mówi, że to jest shit. A któregoś razu może mi pozwoli, żebym pokazał wam jego łódź. Powiem tak. Pałac Buckingham, w którym nie byłem, ale to, co w tej łodzi jest zrobione, jest absolutnie wyjątkowe. Taki old, taki styl. A to mówi, że to są zwykłe, to są zwykłe mydelnice. Popatrzcie teraz na te mydelnice. I to sobie możecie wynająć za duże pieniądze. Proszę. osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Bezproblemowo, jak was tylko na to stać. Tutaj też stoi katamaran i to są już duże katamarany. Naprawdę duża rzecz. Prawda? Jakie ładne. Ale zaraz zobaczycie to, co tu stoi teraz. To nowe. Proszę. Tu jest tak zwany G-Force, katamaran sportowy, którym podobno nawet w siedem dni można przepłynąć z Trinidadu w prostej linii do, yy, do Hiszpanii, czy do Las Palmas. Proszę bardzo, on jest tutaj, parkuje już od dłuższego czasu, yy, cumuje G-Force z potężnym, z potężnym masztem. Ale podobno wadą tych katama- takiego katamaranu jest to, że on bardzo źle reaguje na duże, na duże przechyły na, na morze i on jest, i może się na przykład złamać. One są szybkie łodzie, ale na sztormy to już nie tak przyjemnie. Tu stoi nasz przepiękny Borkumri, w którym nasz, nasz znajomy jest niezwykle, który jest im niezwykle zauroczony.
I podoba mi się ta łódź. Tam za nami też jakiś stoi katamaran. Katamaran. Są takie pływające dorożki. O, lodziarnia. Właśnie, nie ma lodziarni, bo to jeszcze polska lodziarnia stała, tak nazwałem ten katamaran. A teraz chcę wam coś pokazać. Czegoś takiego to wy jeszcze chyba nie widzieliście. A to stoi big katamaran. Nasza łódź jest duża, ale zobaczcie, co to jest. To jest olbrzym. To jest olbrzym. Czegoś takiego myślę, że wielu z was nie widziało. To jest nasze. To w zeszłym roku zostało zwodowane. Wynajęcie tego kosztuje ponad sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Także takie w tej chwili olbrzymy robią. Ta łódź jest wielka. To jest Adama, Teksańczyka, naszego kolegi łódź. Kupił ją sobie ze Straży Morskiej. Nazywa się Caribbean. A tam stoi ten potwór, który wam jeszcze pokażę w za dnia. Teraz macie okazję go zobaczyć e, w środku nocy. To jest old łódka, która mi się też podoba. Nasz Teksańczyk ją tutaj sobie zacumował. Pewnie Adam niebawem przyjedzie. To znowu się fajnej rzeczy napijemy. A tam gdzieś w oddali cumują łodzie. I co? I tu będzie gdzieś zacumowana właśnie ta nasza, ta ładna old łódeczka. Właśnie. No, to wracam. Czyli e, dzisiaj pełnia. Taki nocny spacer. Pokazuję wam marinę też nocą. E, nie wiem, kiedy wrzucę ten materiał, bo stoi jeszcze trochę zaparkowanych starych materiałów, ze względu na to, że był czas, że uznałem, że się nie będę w sieci ujawniał. Raz, że miałem też wypadek, miałem też inne problemy z tym związane, ale też uznałem, że przez jakiś czas trzeba dać sieci od siebie odpocząć yy, ze względów taktycznych i wcześniej strategicznych. Także tu nie ma przypadkowości w tym, co robię, ale teraz już yy, to, co tam gdzieś kiedyś wyprodukowałem, tak dla siebie, uznałem, że będę mógł je pokazać. Stąd w kolejce stoi trochę materiałów. Myślę, że gdzieś do połowy przyszłego tygodnia albo do końca przyszłego tygodnia je umieszczę i będę wtedy te materiały już regularnie umieszczał, bo już jest kilka fajnych materiałów przygotowanych. Odpalamy się. Jesteśmy out of, poza układem. Zachęcam też do subskrybowania naszego kanału, do obserwowania nas, będzie się dużo rzeczy działo. No i zasada jest taka. Co siejesz, to później zbierasz. Nie chcesz wojny, to szykuj się na wojnę.
Pozdrawiam wszystkich, a teraz wracam do siebie na łódź. Popatrzcie na naszą łódź. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, nasza łódź. Tak. To jest nasze, nasze dziecho, dziecko. Tak. No i tyle.